Cześć, z tej strony SiemaMapers, witam was w kolejnym odcinku, wyczy-, wyczekiwanym, wyczekiwanym odcinku na temat e, Siema wyjaśnia. Tak, dziękuję za pisanie mi w komentarzach pod Isaaciem, że chcemy bardzo odcinków o dronku, więc znalazłem jakiś filmik o dyktaturze dronka, w cudzysłowie, bo nie wiem, jakiego typu dyktaturą on jest. E, sorry, muszę powyłączyć rzeczy u góry. I teraz szybkie, szybkie wejście na YouTube'a. Wchodzimy. YouTube. YouTube, co nie? Bum. Ale mam kurwa ten... Prędkość internetu to w ogóle od siedmiu boleści. Wchodzimy na kanał Dronka. I teraz dyktatura, w cudzysłowie, dobra. Mapping, mapping, serwer Minecraft, mapping, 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 mapping. What? O jakiej dyktaturze on gada? Jaka dyktatura? Że co, że o, jest największym maperem, no i przez to e, inni maperzy od niego zgapiają. E, coś takiego sto procent będzie. Ja wam mówię, że no teraz jak zgapiasz od dronka, znaczy jak robisz filmik, to zgapiasz od dronka. Na pewno takie coś będzie, obiecuję wam. A teraz no przejdźmy do oglądania, zobaczmy, o czym będzie ten film. Czekajcie, trochę wam podgłośnię, żeby nie było za cicho. O, tak powinien...
Witajcie w filmie pod tytułem Dyktatura droneqi poważna analiza.
Czekajcie. Ściszę trochę u siebie.
Zanim przejdziemy do materiału, chciałbym powiedzieć parę rzeczy.
Zobaczmy. Czekajcie, jeszcze raz zacznę, bo, zacz... bo gadałem. Dobra, lecimy jeszcze raz. To są napisy? Nie ma napisów. Słaby film.
Witajcie w filmie pod tytułem Dyktatura droneqi poważna analiza. Zanim
Dyktatura dronejki. Droneki. Nie, droneki się mówi, droneki. Poważna analiza. Jeśli, jak słyszę tą nazwę, jak on to mówi, dyktatura droneki, poważna analiza, to aż trudno mi brać to na poważnie. Jak mówi poważna... Jeśli widzicie w filmie poważna analiza, to nie bierzcie tego filmu na poważnie, bo to jest żart. Kurwa, poważna analiza. Po prostu mogę zostawić dyktatura droneki i to wyjaśnić. To nie, kurwa, poważna analiza, no ja pierdolę. No, oglądamy dalej.
przejdziemy do materiału, chciałbym powiedzieć parę rzeczy. Film jest całkowicie obiektywny, przedstawia bezstronne fakty i informacje, a wszelkie osobiste opinie są wyraźnie podkreślone.
Parę rzeczy.
Wiele osób prosiło mnie, abym poruszył ten temat. Dodatkowo, kiedy sam zapoznałem się z nim, postanowiłem, że taki materiał jest potrzebny. Społeczność obecnie
Czyli w skrócie, jestem neutralny, ale jak usłyszałem o tej sprawie, to zamierzam zrobić o tym filmik. Jak usłyszałem to od innych osób. Neutralność sto procent. Jak dla mnie osoba neutralna to powinna być osoba, która nie jest totalnie związana z mappingiem, czyli basically ja, bo ja tylko nagrywam mapping, nie wiem, raz na miesiąc, a co ty tu masz, kurde, Star Wars mapping, kurwa, czy trele fałszuje, subskrypcja, analiza, ble, ble, ble. Czyli w skrócie typo kopiuje mnie, reportować go, reportować go, on mnie kopiuje, on mnie kopiuje, o!
Obecnie jest podzielona, pełna jednostronnych argumentacji, wyzwisk oraz agresji. Ten film nie powstał, aby jeszcze bardziej skłócić dwie strony, lecz w celu zapobiegania dezinformacji. Dodatkowo ten materiał może spróbować zmienić twoje zdanie.
Zobaczmy.
Jako że w internecie
Zmienić moje zdanie, czyli to, że Dronek jest kurwą. Dobra, czyli ja Dronka, powiedzmy, że szanuję, co nie? Jest youtuberem, co nie? Robi filmy. Nie robi żadnych kontrowersyjnych rzeczy na YouTubie. Robi sobie mapping, wszystko jest ok, ja go szanuję. I teraz on mi mówi, że on mnie przekona na to, że jest kurwą. I on mówi, że ten film e, jest... Nie ma, nie bierze żadnej strony, nic nie robi, nic, nic. Jak dla mnie film, który nie ma żadnej strony, powinien przedstawić ogólną sytuację sytuacji, rozumiecie? Jak to wygląda. Czego nie pokazuje jedna strona i czego nie pokazuje druga strona. A chwilowo wydaje mi się tak, że jakby pokazywał tylko, co mówi jedna strona, ukrywając drugą stronę mówiąc, i jednocześnie mówiąc, no, no, no tak, no sorry guys, ten film nie ma na celu obrazić Dronka, no ale jest chujowy, mam nadzieję, że zmienicie zdanie. Oglądamy dalej.
brak obiektywnych analiz na tą głośną sprawę, prawdopodobieństwo, że słuchałeś jedynie jednej ze stron, jest bardzo wysokie. Koniec filmu nie
Nie słyszałem, z, nie słyszałem obydwu stron, więc bardzo, to będzie bardzo ciekawy filmik.
będzie także jednostronnego podsumowania. To, co z filmu wyniesiecie, zależy całkowicie od was. Prosiłbym o nieocenianie filmu na podstawie moich osobistych opinii, a na podstawie dostarczonych informacji.
A czemu nie? Why not? Czemu nie mogę oceniać? Czemu jak robisz film, to musisz być przygotowany na krytykę albo jakąkolwiek ocenę. I ty właśnie słowami mówisz, że odrzucasz krytykę. Czyli odrzucasz to, co druga osoba powie. Więc basically, po co wstawiasz ten film, jak nikt nie może na niego poważnie odpowiedzieć? Oglądajmy dalej.
Wszelkie użyte materiały zostały załączone w opisie. Po tych słowach wstępu zapraszam do oglądania.
Ok. Po tej minucie wstępu e, takie, takie mapping, wydaje mi się, że po prostu e, bierze sobie sytuację i wyciąga z niej wyświetlenia i tak zbiera suby. Tak mi się wydaje, że tak to wygląda.
Dyktatura droneki. Wiem, że mówi się dronek, ale droneki. Zobaczmy jego dyktaturę. Pewnie coś będzie w stylu, że no, wyzywa na Discordzie czy coś, kurwa. Albo że ma, ma serwer na Discordzie i tam są z regulamin, kurwa. Co to kurwa jest na moim głośniku? Nie wiem. Dobra, kurwa. Pierdalasz się.
czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
No.
Co oni mają do tych czwartych dni w miesiącu? Użytkownik YouTube'a Mapper Włochers wypuścił film zatytułowany Dyktatura Dronka. Patrząc na komentarze, film został wykonany bardzo dobrze oraz przedstawia całą prawdę o droneqi.
No.
droneqi jest
No. Widzę komentarza, no fajna muzyka.
maperem posiadającym dwadzieścia dwa i pół tysiąca subskrybentów, z piątym miejscem na rankingu największych polskich maperów.
No.
Lecz aby dowiedzieć się więcej na temat wszelkich związanych z nim kontrowersji, musiałem wrócić do początków wzrostu jego kanału.
Aha, czyli będziecie cofać do momentu sprzed jakichś dwóch lat, kiedy nagrywał drugi sezon A P. Dyktatura, kurwa, to jakby, jakby, kurwa, teraz by ludzie omawiali, co się działo za trzeciej Rzeszy, kurwa. Rozumiecie to? To jakby, no, była dyktatura w Niemczech, trzecia Rzesza była bardzo zła. No shit, Sherlock. I co się, co, będziecie cofali? Dwa lata do tyłu? Tylko po to, żeby omówić jego stare filmy?
Wykresy wskazują na całkiem regularny wzrost droneqi, który rozwinął się
droneqi. To jest jeszcze gorsze niż droneki. droneqi. On to mówi specjalnie, czy kurwa na niby?
w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. droneqi prowadził wtedy serię Alternatywna przyszłość Europy sezon drugi. Zapewne do jego wzrostu przyczynił się pomysł na udział widzów na fabułę przyszłych odcinków. Widzowie mogli pisać komentarze z pomysłami na fabułę, a najlepsze były wybierane i używane przez Dronka.
No.
I to właśnie w tamtym okresie powstał hashtag droneqi is overparty, gdyż wiele osób sądziło, że droneqi posiada więcej subskrypcji niż na ile zasługuje.
No.
Według tych osób jakość mappingu droneqi była zbyt niska, aby osiągał takie wyniki.
Co? Czekaj, co? Jego jakość mappingu była zbyt niska, żeby osiągał takie wyniki. Przed chwilą mówiłeś, że robił serię, po interaktywną serię, gdzie twój komentarz może zmienić historię całego mappingu, tej całej historii, więc czekaj, coś mi tu nie pasuje. Typo, zamiast jakości wybrał interaktywność i teraz ludzie piszą, że no ale jakość jest bardzo słaba, no jak on miał tyle subów? No nie wiem, może dlatego, że seria była interaktywna i było jakieś połączenie z widzem i dlatego ludzie go subskrybowali. To był powód, czemu poznałem Dronka, bo była bardzo inter... ta seria, drugi sezon była bardzo interaktywna, tak samo i trzecia to była bardzo... Każda seria jego, pa... druga seria interaktywna, trzecia interaktywna.
E, no, e, co gdyby tam Hitler przegrał wojnę, co nie? I teraz nowy świat. Te wszystkie serie są interaktywne. I teraz ludzie mają ból dupy. No ale czemu przedtem, kurde, Dronek zbierał suby? Bo te serie były interaktywne, dlatego, kurwa. Ile wy dzieci macie lat, żeby się nie domyśleć. W ogóle ten też, kurwa, T K Mapping też jest geniuszem. Najpierw mówi, no, e, jego zd- bardzo zdobywał dużą ilość subów ze względu na to, że e, ten, że sezon drugi miał bardzo dużą e, tam, kurwa, e, złączenie się z widzem, czy coś takiego, kurwa, nie wiem już co on pierdolił, coś, no, no z widzami, żeby było, wiecie, mogli się tam pomysły dawać. I teraz mówi, że i przez to wyszła kontrowersja, czemu on ma tyle subów, jeśli ma taki chujowy content, no, o, Jezus święty, jaki ten film jest pod wyświet... Ten film jest bardziej pod wyświetlenia niż moje wszystkie filmy wzięte. Kurwa, możesz przestać, możesz przestać dawać pięciosekundowe przerwy pomiędzy rzeczami?
Poza dyktaturą Dronka trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powstał także film droneqi, czyli hipokryta i kłamca.
Pół, pół miesiąca później.
Będę w tym materiale używał tych filmów jako argumentacji przeciwników droneqi, gdyż zawierają większość wcześniej zebranych dowodów i argumentów.
Okej, hipokryta i kłamca, zobaczmy. Gra se w Eurotracka.
Obecnie duża ilość krytyki w stronę droneqi wiąże się z jego serwerem, Dronizją.
Zgadzam się, Dronizja to jest bardzo chujowy serwer, ale to nie jest powód, żeby powiedzieć, że to jest kurwa dyktatura. No, wow, se, no, se, bo wiecie, jak se wejdziecie na serwer Dronka, to ogólnie nie możecie nic pisać, bo od razu dostaniesz bana. No ale, no, ale co to ma do Dronka? To jest bardziej... Ja bym bardziej powiedział, że to jest problem jego administracji niż Dronka. Dał za dużo e, mocy jej administracji, więc no to ja mi się wydaje, że to nie jest, to nie jest wina Dronka, że po prostu jego serwer to jest trochę anarchia teraz. Ale no, no to jest trochę, no jest trochę tego wina, bo to jest w końcu jego serwer, ale no ja bym nie nazwał tego dyktaturą, to ja bym bardziej nazwał dyktaturą dronizji niż dyktaturą Dronka. Wyobraźcie sobie, że jesteście po prostu e, prezydentem państwa, ale nie wiecie, co się dzieje w państwie. To jest basically taka sytuacja.
Dronizja jest największym serwerem maperskim na świecie i z tego co zauważyłem, ma dość głośną opinię o sobie jako serwer, na którym panuje tak zwany adminofaszyzm. W filmie droneqi, czyli hipokryta i kłamca od Plutona słyszymy:
Kurde, ludzie, wy mnie na serio wykończycie chyba niedługo, no.
Więc tak, Dronku.
Ludzie mnie serio kiedyś wykończycie.
My nie ciebie wykończamy, tylko sam siebie wykończasz przez swoje głupie adminofaszystowskie Rzeczy na swoim serwerze.
Dobrze, ale najpierw...
Co? Typo mówi, kurde, bez kon... wyciąga kurwa po pierwszy moment bez kontekstu, że wy mnie ludzie wykończycie. Teraz nie wiadomo, czy on mówi o serwerze, czy o regularności filmów, czy ogólnie o YouTubie. Chuj wie, o chuj, o chuj chodzi. Wyciągnął tekst bez kontekstu i ten Pluton dzieciok, kurwa, Battlefielda jedynkę gra, głos przed mutacją, kurwa, mówi, że no ty się sam nie wykończy, my cię nie wykończymy, tylko ty się sam wykończysz, bo adminofaszyzm. Hmm, czyli miał, kurwa, ma samemu administratować, ku, ad, administratować w ogóle, nice słowo, e, administratowywać? Kurwa, nie wiem. Po prostu samemu zarządzać serwerem. Zasady samemu serweru, nikomu nie dawać admina i w ogóle nikomu nie dać admina, no po co, kurde, mogę samemu wszystko robić, no adminofaszyzm, bo dajesz admina. No trochę widzę, o co mu chodzi, ze względu na to, że pewnie mu chodzi o to, że o, admini mają zbyt dużo powera, ale szczerze, basically ta sama rzecz dzieje się na moim serwerze. On po Dronek ma po prostu, jakby, zrozumcie to, to tak, Dronek, to serwer Dronka nie ma na celu pogadania z Dronkiem, tylko żeby widzowie Dronka się ze sobą dogadywali, nie wiem, dowoli, żeby łączyli jakieś pomysły tam na mapping czy coś. I wydaje mi się, że to robi całkiem dobrą robotę, ale nie wiem jak teraz, jak jest na tej Dronizji, bo ostatnio byłem, nie wiem, z miesiąc temu. Jak pamiętam, miesiąc temu to był po prostu, wszyscy się wyzywali nawzajem, że jak ten serwer jest do dupy. Ale zgaduję, że Dronek miał taki pomysł, że... Um, że Dronek miał taki pomysł, że chce po prostu, żeby jego widzowie przyszli i pogadali sobie, a nic takiego mocniejszego. I po prostu, nie wiem, dał adminu, admin, admina parę, paru, kurwa, jak się jękam, że, że da admina parę osobom, co nie? Parę osobom da admina i nie wiem, sobie niech żyje ten serwer. Da, oglądajmy dalej.
Zastanówmy się, czym jest adminofaszyzm. Adminofaszyzm to można by powiedzieć ideologia działań administracji na serwerach. Opiera się na władzy absolutnej administracji oraz propagandzie. Adminofaszystami są nazywane osoby, które według opinii publicznej nie stosują się do własnych zasad.
<laughs> Niestosowanie się do własnych zasad. Nie wiem, nazwał pewnie kogoś niger i mówi od razu, że nie stosuje się do własnych zasad. No oczywiście, że admin będzie miał większe prawa niż typowy typo. To jakby kurwa prezydent, jakby prezydent miał takie same prawa co jakiś kurwa żul. No oczywiście, że administracja będzie miała więcej władzy absolutnej, bo to jest administracja, no. Muszą pokazywać swój poziom i nie mogą pozwalać pozwalać siebie miotać, co nie? Zabiera propagandę, no propagandę, czyli coś w stylu, no zbanowałem tego typa, bo taki był i pewnie się ludzie tiltują, że nie wiem, zbanowali typa bez powodu, kiedy, nie wiem, pewnie jeden typ, kurde, wyzywał admina, no ale ludzie tego po prostu na to plują, bo haha, no zbanowali go bez powodu, adminofaszyzm, wow.
Zazwyczaj nadużywają swojej władzy i karają osoby, które się z nimi nie zgadzają.
No liczy się, w jaki sposób nie zgadzają, bo jeśli pierdolą jakieś głupoty, że ziemia jest płaska, to też bym wlepił takiego, takiej osobie bana. Ale nie wiem. To, to się też liczy od sytuacji, więc no... Jest, są momenty, w których nadużywanie tej władzy jest dobre, bo czasami trzeba wziąć po prostu powera, co nie, wziąć się, wziąć kurwa za jajska tego typa i mu oderwać, zanim on cokolwiek złego zrobi. Ale no, bez kontekstu to ja se mogę powiedzieć cokolwiek, więc no, oglądajmy dalej.
W filmie Plutona dowiadujemy się także:
Ograniczenie wolności słowa to jest pierwsza rzecz, która jest na twoim serwerze jedną z priorytetowych rzeczy. Ty dolewałeś tylko oliwy do ognia, żeby wywołać jeszcze większy pożar w sumie dla swoją niekorzyść. Tak jakbyś widziałeś, że na twoich oczach wybucha ci serwer i community związane z tobą. Witamy na nowym stopniu hipokryzji.
Więc ten typo mówi, że um, e, jak tam było, kurwa, co on tam mówił na początku? Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
W filmie Plutona dowiadujemy się także:
Czekajcie, posłuchajcie dokładnie.
Ograniczenie wolności słowa to
Ograniczenie wolności słowa. Hmm, mówicie o ograniczeniu wolności słowa. Wejdźcie na jakikolwiek serwer Discorda, co nie? Wejdźcie w regulamin i tam będzie napisane: nie wolno spamić, nie wolno wyzywać, e, nie wolno wysyłać nazistowskich, komunistycznych rzeczy, nie wolno wysyłać pornografii, nie wolno wysyłać niczego. I jest taki, kurwa, kto nawet nie pamiętam kim, kim Pluton, tak Pluton. I mówi, że na serwerze Dronka e, nie ma wolności słowa. Kurwa, spójrz się dookoła siebie, co nie? I zobacz, że na każdym serwerze jest regulamin, w którym zabrania ci dosłownie mówienia rzeczy, bo od razu ty będziesz rasista, będziesz kurwa, em, będziesz wkurzał ludzi, bo wiesz, nie wolno się wyzywać, co nie, ale ty weźmie to jako wyzywanie i dostaniesz bana, admin nie wie, co zrobić w takiej sytuacji. Teraz wyzywasz Dronka za to, że jest hipokrytą, dlatego, że robi to wszystko, co robi to, co wszyscy. To czemu ty nie zwyzywasz z wszystkich serwerów Discorda, tylko zwyzywasz Dronka? Wydaje mi się, że ty, kurwa, jedyne co robisz, to robisz temat, filmik na temat Dronka tylko po to, żeby zebrać wyświetlenia i suby, ze względu na to, że Dronek, jak dla mnie, to jest najbardziej popularny mapper w Polsce i ma najbardziej popularny serwer na świecie, więc coś mi tu śmierdzi kur-, bycie kurwą na wyświetlenia. Dobra, oglądajmy dalej.
hipokryzji.
Jednak
Hipokryzja, tak, uhu, za to kurwa mówi.
Dronizja ma ponad cztery tysiące osób. Jasne jest to, że mimo tego, że droneqi jest tam właścicielem, to administracja podejmuje większość decyzji.
No, trochę trudno było, jakby jedna osoba administrator, ad, Administratowywała czterema tysiącami ludzi. Ludźmi. Tutaj akurat dobrze nasz tak, ta, take mapping mówi.
Bałagan na Dronizji jest i temu nie da się zaprzeczyć, lecz jest to bardziej krytyka w stronę administracji, a nie argumenty przeciwko droneqi. Jak napisał użytkownik Siewam, administracja Dronizji to nie droneqi. Poza tym to jest prywatny serwer rządzący się swoimi zasadami, których musisz przestrzegać. Jak ci się nie podoba, to możesz po prostu wyjść. Dron nie jest
Dokładnie, no. Kurwa mać, wchodzą na serwer, no, znaczy może nie prywatny, no kurwa, prywatny serwer to jest, nie wiem, jak zakładasz sobie serwer z trze- trzema czy czterema kolegami, żeby sobie, żeby sobie do siebie nie dzwonić na P W, co nie? To jest publiczny serwer, bo kurwa daję linka w komentarzach, komentarzach, kurwa, tak, komentarzach, w opisie daję linka do tego filmu, więc to jest technicznie publiczny serwer, ale jeśli coś ci się nie podoba, to możesz wyjść. Nikt cię tam kurwa nie trzyma w tym miejscu, jeśli e, nie chce się przestrzegać zasad, czyli wyzywasz wszystkich i masz później ból dupy, że dostajesz bana, no to, no to przepraszam, no do widzenia, nikt się tutaj nie chce.
W stu procentach odpowiedzialny za to, co robią admini, a ogólnie sytuacja na tym serwie to pewnie w sporej części kwestia bałaganu i także rzeczy, za jaką drona nie można raczej winić, czyli community, które się tam zbiera.
Ale też nie można dać stu procent, to nie można uniewinnić dronka ze względu na to, że to jest jego serwer, on wybiera administrację i jeśli administracja daje dupy, no to wydaje mi się, że trzeba zrobić trochę czystek i zmienić kurde trochę krew, ze względu na to, że administracja będzie coraz bardziej i coraz bardziej leniwa, bądźmy szczerzy. Tak wygląda każdy administrator każdego serwera. Ale to nie oznacza, że to też nie jest wina samego community, bo community bejtuje po pierwsze administratorów i dlatego są takie sytuacje jak te. Każdy człowiek robi błędy, dlatego wychodzą też takie sytuacje jak te, czyli administracja po prostu się striggeruje i kogoś zbanuje przez takie właśnie duperele. I później przez to są takie filmy jak to, czyli dyktatura droneki, droneki albo droneqi, jak to mówi TK mapping, czy tyky mapping, czy może T K mapping, jak chcesz gadać po angielsku. Dobra, oglądajmy dalej.
Jeszcze słyszymy od Plutona, że...
Czy wiesz, ale masz dużo pseudorajdów na swoim serwerze, które nie są rajdem, ale często kończą się warnem albo banem. Robią po prostu mały szum, który powinien być ukarany mutem. Że twoja administracja jest bardzo wielka, ale bardzo słaba. Często daje im po prostu warna albo bana, niż po prostu zmutować. Te pseudorajdy to takie protesty, bo po prostu warny często są niesłuszne, głupie i bez sensu.
Na Dronizji często
Więc typy rajdują serwer Dronka i Pluton się pultuje do tego, że zamiast dać muta, to typy dają mu warna albo bana. Dobra, załóżmy sytuację. Ty masz serwer swój, co nie? I widzisz, że duża grupa osób zaczyna ci spamić na czacie i cię wyzywać. Co robisz? Mutujesz ich czy ich banujesz? Zgaduję, że ich od razu banujesz, bo wiesz, że oni i tak powrócą ze względu na to, że zrobią multikonta i wejdą na V P N-ie. Więc nie wiem, dlaczego masz problem tutaj, kolego Plutonie. Wydaje mi się, że szukasz argumentów, dzięki którym będziesz mógł zebrać całkiem niezłą ilość wyświetleń.
Zdarzają się mało podstawne warny i bany, zamiast na przykład mutów. Lecz jak już wyjaśniliśmy, jest to bardziej krytyka w stronę administracji Dronizji niż droneqi, więc nie widzę powodu, aby stosować tego jako argument przeciwko Dronkowi.
Dokładnie. To nie jest żaden argument, kurwa, no. Zamiast dostać muta, to dostał bana, no kurwa, co za chujowe droneqi, no co ten ty popierdoli w ogóle?
Parę tygodni temu głośna była sprawa z maperami Słowacji i Wilnusem. Cała sprawa zdarzyła się już dość dawno temu. Pewien młody maper streamował na swoim kanale i cieszył się z powodu wbicia celu subskrypcji, a maperzy tacy jak Vision czy Fakofej postanowili go zareklamować. Chwilę później na stream Ci zaczęli spamować słowa takie jak cringe, a ilość łapek w dół stanowczo się zwiększyła.
Mowa o mnie?
Największą kontrowersją było to, że użytkownik Animbas napisał go make seppuku, co po pół angielsku, pół japońsku
Popełni samobójstwo!
jest namową do popełnienia samobójstwa. droneqi stworzył post zamieszczając w nim, że Animbas był multikontem Wilnusa bądź Słowacji.
O nie.
Jak skomentował Pluton w swoim filmie droneqi, czyli
Go make seppuku, to jest go commit seppuku, please learn English.
Hipokryta i kłamca, droneqi nie miał żadnych podstaw, aby sądzić, że ten użytkownik był multikontem bądź tak zwanym przydupasem Wilnusa bądź Słowacji. Z czym osobiście się zgadzam.
No wydaje mi się, że jak... Znaczy dobra, to jest mógł być po prostu hejter, ale jest duża szansa, że jak jest raid Wilnusa, jest raid Wilnusa, daje wcipę ilości łapek w dół i typo pisze go commit seppuku, to jest całkiem duża szansa, że albo on jest multikontem Visiona, albo to jest jego przydupas, więc trochę coś mi tu nie pasuje. Ale dobra, pomińmy to, może to jest po prostu błąd w skrypcie.
Zgadzam, mogła to być całkowicie losowa i niepowiązana osoba.
Boże, typie, kurwa, przestań dawać po prostu taki czarny ekran na dziesięć sekund. Proszę, przestań, please. Mnie tiltuje.
Lecz największą kontrowersją ze strony droneqi było to, że jego widzowie po usłyszeniu o całej sprawie zaczęli pisać komentarze o treści Go Make Seppuku pod filmami Wilnusa, a
Haha! Kurwa, jak to dobrze! Dobra, i teraz to będzie wina Dronka, że jego widzowie poszli napisać do Wilnusa go commit seppuku. Bo, no bo Dronek powiedział, że to był Wilnus, to kurwa teraz jego dzieci pójdą do niego, do Wilnusa, napisać go commit seppuku. Ja pierdolę, dobra, po pierwsze, Dronek tutaj nic specjalnie nie zrobił. Po prostu dał swój pomysł, że pewnie to jest kurde, to jest pewnie mulcik po prostu Wilnusa i wyzywa mi tutaj typa, weźcie, to jest w ogóle co to za frajer, nie wiem jak on mógł to zrobić. I czy to jest jego wina, czy to jest wina Dronka, że przez to, że on tak pomyślał, to jego przydupasy też tak samo pomyślały i poszły do niego. Nie, to nie jest wina Dronka, że on tak napisał, to jest wina jego chujowego community, że zamiast użyć tej swojej półkuli mózgowej, co nie? Użyć tej kurwa pierwszej półkuli mózgowej, wyciągnąć jakieś szare komórki i po prostu, no dobra, no fajnie, dobra, co z tego? To poszli do niego i pisali mu to gówno. Tutaj nie ma żadnej winy w Dronku. To nic nie jest związanego z Dronkiem. Nic, nic. On po prostu napisał swoją opinię na ten temat, a jego widzowie się posłuchali. I to jest bardzo duży problem z kanałami, którzy mają dużą ilość subów, bo zamiast pomyśleć samemu, to ludzie lubią się słuchać tego, co ich mentor mówi. Czyli na przykład, o, Visions się, to i całe community pisze Visions się. SiemaMapers jest kurwą, to całe community pisze SiemaMapers jest kurwą, bez oglądania żadnego filmu. Ja raz miałem takie sytuację, że zrobiłem filmik na temat typa, typo napisał mi pod komentarzem, że jestem do dupy, nie umiem robić filmów i moje filmy nie mają sensu, kiedy moje filmy wytypywały typa, który dosłownie kradł filmy. Rozumiecie to? No i o co tutaj chodzi? Po prostu community zamiast myśleć samemu, to słuchałem się swojego mentora. I nie, to nie jest wina Dronka, że on tak myśli. To nie jest wina Dronka, że on tak myśli. To jest po prostu wina ich community. I tym właśnie słowami zakończę mój odcinek. Jeśli chcecie drugą część na temat tej dyktatury Dronka, czy tej dramy Dronka, w ogóle co tu się dzieje, co się dzieje w tym maperskim community, to ja w ogóle nie wiem. Jeśli chcecie zobaczyć drugą część tej sagi, kurwa, czy cokolwiek to jest, to zapraszam do łapkowania filmu, zapraszam do subskrybowania, jesteśmy blisko tych trzystu subów, byłoby zajebiście, jakbyśmy w końcu mogli wbić, może do końca kwietnia, a ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!